Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł. Aby Czarniecka Góra w gminie Stąporków stała się uzdrowiskiem, trzeba spełnić kilka ważnych warunków. Nie jest to możliwe przede wszystkim przez brak kanalizacji w tej miejscowości. Samorząd podjął już konkretne kroki, aby wybudować tam całą sieć kanalizacyjną, która będzie ważnym kamieniem milowym do utworzenia strefy uzdrowiskowej. Ale to nie koniec. Gmina będzie stopniowo kanalizować kolejne miejscowości.
Wniosek do Świętokrzyskiego Biura Rozwoju Regionalnego został już złożony. Całość tego pierwszego etapu to ponad 4 miliony złotych. Dofinansowanie to ponad 3 miliony złotych. Czekamy teraz na rozstrzygnięcie tego konkursu, ale też tutaj warto powiedzieć, nie czekając na rozstrzygnięcie tego konkursu, ogłosiliśmy już przetarg na tą inwestycję. No i czekamy na pierwsze oferty, no i oczywiście na pozytywne rozpatrzenie naszego wniosku w Świętokrzyskim Biurze Rozwoju Regionalnego.
Gmina podzieliła inwestycje w kanalizację Czarnieckiej Góry na etapy, ponieważ do listopada bieżącego roku musi zakończyć i oddać do użytku przynajmniej jej część. Kiedy dostępne będą kolejne środki, samorząd zamierza o nie aplikować w celu zrealizowania następnego etapu.
Kolejna inwestycja dotycząca kanalizacji sanitarnej to budowa oczyszczalni w Gosaniu i pierwszy etap kanalizacji, tam około 200-300 metrów, bo na tyle mamy środków, to będzie około 2 milionów złotych. Jeśli chodzi jeszcze o kanalizację sanitarną, to planujemy w tym roku wykonanie jej na ulicy Górnej w Stąporkowie.
Gmina Stąporków złożyła też projekt kanalizacji deszczowej w samym Stąporkowie. W okolicach ulicy Tysiąclecia pojawiają się problemy, ponieważ po każdej ulewie woda zalewa niżej położone ulice, bliżej kościoła i centrum miasta. Wartość tej inwestycji opiewa na kwotę ponad 1 600 000 złotych, natomiast wnioskowane środki wynoszą ponad 1 360 000 złotych. Ponadto władze samorządu będą pracować nad opracowaniem koncepcji kanalizacji całej gminy, aby nie realizować projektów osobno dla każdej miejscowości w przypadkowej kolejności, a chaotyczne plany usystematyzować.